Nawet sobie ją zapiszę. Viego, co kot <laughs> zrobił więcej od niego. <laughs> Ty masz taki kurwa damage, że ci wyjebało za skalę. <laughs> Kurwa. Dobra, teraz zgadnij, kogo banujemy. Ty banuj Tristana, ja banuję Thresha.
Dobra. A jak będzie Nautilus, to wychodzę.
<laughs> Kurwa mać, Nifor.
Nautilus to jest gorszy też, jakbyś chciał wiedzieć.
Przed chwilą mówię, że to gorsza Morgana.
No i też.
Kurwa mać.
To jest taki to jest support, który cała ta ataka cię cecekuje, może się ci przyciągnąć, wali w ciebie falą, plus zwiększa sobie armor pod skillem. Jeszcze ma ulta, który cecekuje i jest naprowadzany.
No, <laughs> no to zajebiście.
To jest chłop, co potrafi cię w 5 sekund ceceku trzymać i ty się nie ruszysz. No, w sensie nawet nie wiem kogo, naprawdę, ja nie wiem, kogo my będziemy mieli. Ja bym wziął Veigara na bezpiecznego, ale nie wiem, czy to jest spoko. Kupiłem.
<laughs>
Idę pod full manę i nie schodzę z linii przez całą grę. Biorę sobie jeszcze ciastka i...
Ciastka.
No. No tak, biorę ciastka i kurwa nie wiem co. I buty. Nie schodzę z linii przez całą grę, nie to w dupie. No oni biorą takie postacie, to ja też będę śmieszny. Nie mam cleansa jeszcze. No. Co to jest w ogóle? <laughs> No co, kto gdzie gra? Piast banned my champion. A, oni se czempiony pobanowali, dlatego tak to wszystko wyszło.
A, dobra.
Te w ogóle oni mają 4 Ignite, ty to widzisz?
Nie. O, dobra. Kurwa, czemu? O co chodzi?
No bo Yasuo gra z Ignite'em, Yone gra z Ignite'em, Lux jest supportem, więc ma Ignite i nam idzie też gra z Ignite'em.
Kto kurwa gdzie gra? Szybkie pytanie.
No, pokazane.
Report Yasuo, ouch. O kurwa, aż dwóch się na niego złożyło? Ja pierdolę.
No.
Kogo oni zbanowali, że tak na nich kurwa poci?
Mi się bardziej ciekawi ta instala.
Report Yasuo instalock. He said kiss to everyone in the champ pick lobby.
To dla mnie to śmierdzi jak super bait i to naprawdę nic takiego nie zrobi, wiesz?
Toxic Bumba. <laughs>
No, zaraz oni reporta wyrwą. <laughs>
Dobra, Wojtuś, na wszelki cały pan team zreportuje, wiesz co chodzi. Nie, Niko nie, Niko nie, bo nic nie pisze.
Ta. Kurwa, Pewex.
Dobra.
Oj, oj.
Dawaj, Ignite'a w niego rzuć.
Kurwa. Dobra. Nie trzeba było.
Tu da. <laughs> Ale to riski był. Oj, Viego.
No to prawda, już naciskałem F, ale mi spierdolił, nie wiem czemu.
Ten. Viego tu czeka.
Co wyruchał, to jego.
Więc.
<laughs> Wszystkie krzaki mamy wardami. A nie, czekaj, jeszcze ten.
Nie, ten, tu chodź tu, chodź tu, tu daleko.
Kurwa. Co on robi? Co ty kurwa robisz?
Nie wiem, bułę dostał.
Brudasie jebany.
<laughs> Bułę dostał.
Ej, ale co on zrobił?
No on tak znika.
Co to było?
On tak się w ścianę wtapia.
Kurwa mać. Oj, oj.
Dawaj. No i pa.
Jakby co to ma multa, pamiętaj.
Dobra, dawaj.
Mów kiedy.
Użyj.
Łe! Dobrze, kurwa!
Uciekaj, uciekamy. Oj.
Nie!
Boże, myślałem, że się range skończy, ale zepsułem. Dobra, Wojtuś, cofnij się.
Nie, Kazik jest.
A. No Kazik się sra, zostaw go.
Kazik, ty kurwo.
A on się boi, zostaw go. Idź se, Wojtuś, kup se rzeczy.
A, faktycznie.
On spierdoli, bo jest głupi, go zostaw.
Czekaj, czemu ty... A, Viego, no tak. Viego, z kogo wyruchał, to jego. Jebany nekrofil, kurwa. Jak mi się to podoba, że w kompendium postaci tej gry jest furas, kurwa, pedofil i nekrofil, naprawdę.
Ładnie.
Nie mamy kogo dodawać do tej gry. Kogo zaproponujesz, Maciek? Nie mamy postaci, która rucha trupy w dupę. Co powiesz na to? Kurwa, Maciek, ty to jesteś geniusz, naprawdę.
Daję. Daję.
Idź te reportować chuja ci to da, ale idź.
Nie, my zaportowaliśmy chłopa i po jednym meczu dostaliśmy info.
<laughs>
Co ty kurwa chcesz osiągnąć?
On jakiś pojebany jest, pa, już mózgu wypierdalam. O, jeb. Ha! Ale to jest kurwa Jone, on pod tym rozciągnięciem się ma taki kurwa flash, to szkoda gadać.
Mhm. Mm.
Tak szczerze możesz to wykorzystać na swoją korzyść, wypierdalając mu klatkę tam, gdzie on stoi normalnie.
Mhm.
To trochę będzie trudne do osiągnięcia i ja to bardzo dobrze wiem.
O.
O, zajebiście!
Niepotrzebnie, ale okej, niech będzie.
<laughs> Ale że ty zjeb, ja się spytałem siebie i chuj. A! A! No i zajebiście, jeszcze się rozpadało. Kurwa, grę mi ścięło!
Ładnie.
Dobra, opylał się ult tak szczerze.
Dajemy, no dajemy advice.
Ja pierdolę, ile ta Akali ma kurwa AP, jak ja na niej siedzę.
Mhm.
Dobra, łatwa. Łatwa ta gra. Dostał.
Oj. Boże, klęsa mogę użyć. Ja zapominam o tym klęsie.
Kurwa, nie trafiłem kół, wybacz, mogłem cię uratować. Zjebałem ostro.
Trudno. I teraz nikt teraz nie jak to podtrzymać Yasuo, bo ja tak to wrzuciłem go cage'em, wrzuciłem w niego ulta i chłop zdycha, tak to jest chuj.
Przecież mamy jeszcze Akali, o kurwa.
No właśnie nie. Niestety ona nie działa. Chodź w niego.
Ma moje leczenie, to będzie działać. Dobra, zajebałeś przynajmniej Yasuo i nagrodę za niego, więc jest gites.
Mhm. Nie, ona będzie tak farmę podpierdalać.
Ło! Unik? Ci kurwo dam. Ej, ja coś robię tym kujusz.
Kurwa. Dobra, chodź.
Dobra, spierdalajmy lepiej. Ja many nie mam, a ty nie masz życia.
No, nie mam reda, więc ja się wyleczę.
No, trzeba się tutaj niestety napinać. Że ja pierdolę. Dobra, ul ciszę leci. Tylko podejdź.
Nie, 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 nie. Jeszcze nie. Nie, to mogą wziąć, to mogą wziąć. Nie, tu, dobra.
Aż tak?
Tak.
No dobra.
To nic nie da.
Dobra, zaraz mam Morela.
Nie wiem, tak. O, nie żyje.
Eo, eo, oddychać nie mogę! Dobra, gites jest. Zajebiemy jeszcze tego Yasuo, luźno. Jebut. On kurwa barierę jakąś ma na mnie, nie wiem czemu.
Dobra, wyszedłem.
Dobra, zmarnowała ulta, tyle dobrze.
Dobra, nie żyje.
Dobrze, klep skurwysyna.
Kurwa, że on ma i takie itemki. Dobra, dobra.
Nie! Pomyliłem, kurwa.
Nie ma, trudno, trudno.
Pomyliłem przyciski, misklik.
Trudno, chcieliśmy dobrze, ale kurwa wybroniliśmy bazę, to się liczy.
Bardzo dobrze, chwała nam.
Wytańczyłem. No.
Nie mam przestrzału na Yasuo. O, już mam. O, nie mam zasięgu.
Nie poddajemy jeszcze wiara.
Chuja, nie poddajemy, przecież to jest do ugrania. Kurwa.
Ładnie. No i teraz pa.
Przyjęła za Yasuo.
O! Fleszyk.
O!
Dobrze. Oj. No.
Jazda, jazda!
Jak ja bójca.
Dawaj, kurwa, lecisz!
O kurwa.
No niestety, szacunek zapłacony za wcześnie.
Mhm.
Zmniejszone leczenie 562 punkty, to dobrze chyba.
Mhm. Tak.
Kurwa, Viego przyjął za Yasuo, nie jest dobrze.
Nie, tarcza była. <laughs> Ale idiot.
Dobrze!
Dobra, złapany kurwa. Kurwiszem.
Gracz na Luwina jest legendą!
Mhm.
Idź za tą kurwą, idź za nią. Dawaj, dawaj.
Nie wiem. Drake'a chodźcie.
Dobra.
Chodź Drake'a.
Ty, a ty staki zbierasz tylko jak sku zabijesz?
Tak.
Kurwa mać. To może być ostre.
No już ich 300. O kurwa.
O, nie umierasz!
Nie, dobra. <laughs> Ja już z W zabiłem! O.
Elo, elo!
Elo! Elo, 1050 AP.
<laughs> Kurwa, o czym my tu mówimy, chłopaki?
Nie no, możemy dalej walczyć.
Kurwa, Nipor AP bomba. Dobra, i tak bym nie trafił Yasuo.
Ja wcale tak dużo. Ja głównie zabijam, dobra, ja kupuję zamiast Morel kupuję Abadona, koniec.
Jesteś pewien?
Tak. Bo ja tylko 500 z Don Healingu, to dużo nie. Dobra, pa. Pyk, pyk.
1677 AP Veigar, tak to on.
Boże, wszyscy mają anty-AP rzeczy.
Anty-AP rzeczy? No niewiele to zmienia. <laughs> Jak ty masz 40% przybicia odporności na magię, to chuj w dupę.
Więcej. Jeszcze budki.
A co z innych też masz?
Budki jeszcze.
A, no tak. Top 10 kapcik numer 1.
Dobra, idę. Czołg idzie.
No nie powiem, że jesteś czołgiem, bardziej jesteś niszczycielem czołgu. Takie Su-122. Kurwa. I z krainu i z roda towari. Czy ty kometą zajebałeś jej 3/4 życia? Ja cię pytam, kurwa, serio, miałeś kiedyś kontakt z kobietą? O, like, znaczy kill steal. Zajebiście. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Chyba ja w to wieżę biję.
<laughs> Ja pierdolę. Na strzała pół hapsu w wieży schodzi. <laughs> Ja pierdolę. <laughs>
<laughs> Damage delcik musi być zobaczony. To jest.
Easy bot rep.
<laughs> Jep, Yasuo.
Ja pierdolę.
Masz, Wojtuś.
<laughs> Masz kurwa plus repa za to, będziesz najbardziej honorowym graczem w drużynie.
SB
S minus jako Veigar, S minus jako Akali, ja pierdolę.
5. Ej, wcale te paka i też już zrobiła i ten Yasuo, <laughs> a mimo wszystko mam najwięcej.
Zobaczmy, ile wyleczyłem. Wykresy.
No, ja już wyleczony. Ali healing.
Ile wyleczonych mam 16 249. Kurwa, chujowo.
Ładnie. Nie, no to, no ale nikt więcej.
Tak średnio, Akali ma więcej.
No w sensie ona ma swoiste leczenie, ale jak ty tam masz Ali healing, czyli leczenie kogoś i ty masz
Ty, ale jakie to jest głupie. Czemu Yone ma tylko zadane 6029?
Tego obrażeń?
No?
No bo tyle zrobił.
Ja pierdolę, serio? Już kot ma więcej od niego.
No bo ty...
Kot ma więcej od Viego.
Bo w sensie, Wojtuś, jakbyś poszedł item na supporta, miałbyś więcej heala, ale właśnie nie miałbyś tyle dipsa, masz więcej od ich junglera, jednoczego.
<laughs> Nawet sobie ją zapiszę. Viego, co kot <laughs> zrobił więcej od niego. <laughs>
<laughs>
Ty masz taki kurwa damage, że ci wyjebało za skalę. <laughs>